Więc powiemy sobie troszeczkę o S E O i może też troszeczkę o S E M. Nie wiem, czy wiecie, czy słyszeliście, ale tak troszeczkę napomnę. I czy jako nieeksperci od S E O jesteśmy w stanie coś zrobić, coś poprawić na naszych stronach internetowych i generalnie jakie mamy możliwości. Agenda będzie taka, skąd pomysł na samą prezentację, czym jest S E O, czym jest wyszukiwarka i jak działa. Zobaczymy, kto z Was wie. I jakie są narzędzia, jakie znamy narzędzia, z jakimi ja się spotkałem, jakie kojarzę. Może będziecie znali inne i się nimi będziecie chcieli podzielić. Um, pomysł na prezentację wziął się stąd, że odkąd w sumie tutaj pracuję, co jakiś czas klienci zgłaszają, że są jakieś problemy z tym S E O i że coś nie działa. Natomiast nie każdy klient chce się podzielić informacją dotyczącą tego, skąd on wie, że coś nie działa, tak? To de facto nie on zakodził stronę, nie, nie, nie on widzi, nie, no, no skąd wie. Byliśmy półtorej roku temu z Czubikiem na konferencji S E O Poland i mogliśmy troszeczkę zasięgnąć języka, zobaczyć, jak to wygląda z drugiej strony, porozmawiać z ludźmi, którzy korzystają na co dzień z różnych, najróżniejszych narzędzi pomagających im e, tym S E O. No i A I było dostępne już w tych narzędziach, już w S E O korzystali z A I, zanim to było modne. E, czym jest de facto S E O? No nic innego jak po prostu e, zbiór praktyk marketingowych, który mówi przeglądarce, jak wysoko ma wyświetlać naszą stronę. Przeglądarce, przepraszam, wyszukiwarce, jak wysoko ma nasza strona być obecna, a wyszukiwarka decyduje o tym, analizując między innymi content strony oraz jej czytelność. Najważniejsze jest indeksowanie oraz ranking. Ranking to jest efekt wynikowy tego tak zwanego indeksowania, a więc zebrania informacji ze strony, takich między innymi jak słowa kluczowe, i przypisania ich do jakiejś strony internetowej, do jakiejś domeny i wrzucenia tego po prostu w jakąś tabelkę, w jakąś bazę danych. I kiedy później podczas wyszukiwania Google czy, czy Yahoo widzi, że jakaś strona ma dużo fajnych keywordów, a do tego jest jeszcze gdzieś tam podlinkowana do innych stron i, i, i się klika, no to odpowiednio wyżej ją wyświetla w rankingu, który my już widzimy jako efekt wynikowy. Czy słyszeliście o czymś takim jak on-page i off-page S E O? Nie? Nikt? No?
Chodzi o to, że on-page to jest wszystko to, co dzieje się na stronie. Czy, czy tylko ja się słyszę? Podwójnie? Eee, dzięki. Eee, on-page to jest wszystko to, co dzieje się na naszej stronie internetowej, wszystko to, na co mamy wpływ i to, jak boty widzą, czy wyszukiwarki widzą naszą stronę. Off-page to jest wszystko to, co dzieje się poza stroną, a więc wszelkiego rodzaju akcje związane z linkowaniem, kampanie marketingowe, co sobie nie wymyślicie, to, a, a jest poza stroną internetową, to jest to tak zwane off-S E O. I teraz tak, programista ma wpływ tylko na to, co się dzieje na stronie internetowej, na, na on-site S E O. I w praktyce wiemy, i to potwierdziliśmy już na S E O Poland, że niestety off-site S E O jest dużo ważniejsze niż on-site S E O i de facto ma dużo większe znaczenie dla potencjalnych użytkowników, ale te keywordy i ta cała reszta gdzieś tam jest zbierana w tej bazie danych, w tych tabelkach Google'a, więc nawet my możemy coś zrobić. Jest dużo narzędzi do S E O. To zna przynajmniej trzy z tej listy. Poza Seobility. <laughs> Jest Papa S E O, ale to jest jedno. No ale nie z kubków w biurze. <laughs> Przepraszam bardzo. Lighthouse'a tu nie ma. Z bardzo prostej przyczyny. Te narzędzia są płatne i nimi nie chcemy się bawić. <laughs> Nie będziemy się nim bawić, nie, dlatego że te narzędzia są płatne i z racji tego, że nie zajmujemy się dużymi kampanii, kampaniami S E O, kampaniami marketingowymi, nie zwróciłyby nam się te narzędzia. One są głównie dla dużych, może nie dużych, ale powiedzmy firm, które się de facto zajmują S E O na co dzień, mają dużo klientów i są w stanie wykorzystać te narzędzia po to, żeby analizować strony swoich klientów. Jeżeli mają to po prostu w usługach, tak, na co dzień i mają dużo stron, które z tego korzystają. My z tego nie korzystamy, ponieważ zdecydowana nie skorzystalibyśmy, ponieważ zdecydowana większość naszych klientów, naszych projektów to są aplikacje webowe, które tego pozycjonowania nie potrzebują. A takie rzeczy przydają się e, stronom, stronom marketingowym. Co więcej, sporo z tych rzeczy można zrobić bez tych narzędzi. Też. Zgadza się. Więc my zajmiemy się tym, co jest darmowe.
I co możemy zrobić, jeżeli nasz budżet <laughs> wynosi zero? Przede wszystkim możemy zwrócić uwagę na strukturę naszej strony. I nie wiem, czy to się jakoś tam nawiązuje do struktury informacji w U X-ie. Chodzi po prostu o to, żeby wchodząc na stronę internetową, użytkownik po dwóch, trzech kliknięciach zawsze miał interesującą go informację. Jeżeli to wymaga więcej interakcji, więcej kliknięć, to wyszukiwarki będą na to źle patrzeć, bo to już oznacza, że mamy jakiś tam nieporządek i, i, i rzeczy są za bardzo przekombinowane. Analiza techniczna. E, przy pomocy wspomnianego już Lighthouse'a, jakby to jest narzędzie robione przez Google, w Google Chromie, jest za darmo i zwraca nam informację o tym, w jaki sposób, e, znaczy jak, jak ocenia naszą stronę internetową i zwraca nam informację o tym, jak, jakie mamy błędy po prostu. Jeżeli to jest darmowe, nie ma powodu, żeby z tego nie skorzystać, nie trzeba nic zainstalo-, nie trzeba nic instalować, jest wszystko w przeglądarce. Co więcej, wiem, że są nawet jakieś libki, żeby robić testy automatyczne przy pomocy tego Lighthouse'a. Mamy Google Search Console. A wiem, że my też mamy. Ja nie pamiętam, czy do założenia tego tam potrzebna jest firma, czy nie. Chyba nie, nie? Tak, tak, tak. I de facto sporo rzeczy, które były na tych, które sporo możliwości, które dawały te płatne narzędzia, można ogarnąć przy pomocy Google Search Console. I trzeba tylko wiedzieć, na co patrzeć. A na co patrzymy? Przede wszystkim na vitalsy. Na prędkość ładowania, na jakieś przesunięcia elementów, drgania, skakania oraz czas do pierwszej interakcji użytkownika, od pierwszej interakcji użytkownika z elementem do zdarzenia na stronie. Google to po prostu sprawdza. Ulubione manufakturowców PageSpeed. Da się dobić do setki? <laughs> Klient ma, zgadza się. E, więc jak szybko ładuje się nasza strona? Sitemapy. Sitemapy mówią e, po prostu, jak zbudowana jest nasza strona i pomagają wszelkiego rodzaju botom po niej się poruszać. Google wie, czego, gdzie szukać, wie, jak to zaindeksować i a, daje nam to dodatkowe punkty w rankingu. Robots kropka T X T mówi, gdzie boty mogą wejść i gdzie nie powinny. Ale co jest ważne, jeżeli strona, która, e, której, do której taki bot nie powinien wejść według robots kropka T X T, jest gdzieś podlinkowana, to na stronie, która jest zaindeksowana, to robot dalej na tą stronę wejdzie, ponieważ yy, idąc po stronie normalnie indeksowanej, znajdzie link i on po prostu w niego wejdzie. I tym samym wejdzie na tą stronę, yy, której, na którą zabroniliśmy mu normalnie wchodzić. Dlatego e, zaleca się używanie metatagu noindex na każdej stronie, która nie powinna być indeksowana, nawet jeżeli mamy to wszystko dobrze zdefiniowane w robots kropka T X T, e, żeby się przed tym ustrzec. E, metatagi. Chodzi taka plotka, że są niepotrzebne. Czasem się przydają, zwłaszcza tytuł i opis. To są rzeczy, które wyświetlają się na tej liście w wyszukiwarce Google'a. Co jest ważne, Google na przykład może je podmienić, jeżeli uzna, że ma na nie lepszy pomysł. Tak, to się może zdarzyć, jeżeli Google stwierdzi, że treść naszej strony jest troszeczkę inna niż to, co sobie sami wrzuciliśmy do opisu, to może go podmienić. Jak to sprawdza i jak o tym decyduje? Nie wiem, seowcy mówią, że to zależy. A. Proszę? Wchodząc w wyszukiwarkę. Tak, to jest, to jest dokładnie to. Teraz tak, ważna uwaga, mówiłem, że powiem troszeczkę o S E O i S E M, nie mam tego tutaj w prezentacji. Czy wiecie, czym jest S E M?
Marketing i chyba płatne.
Mhm. Mhm. Więc y, pierwsze kilka, nie pamiętam już ile, chyba cztery pozycje, nie wiem jak teraz, w Google'u, to nie są efekty wyszukiwania. To są po prostu reklamy Google'a. I S E O to jest nasza pozycja w rankingu tym organicznym, który wyświetla się na liście, a S E M to jest S E O Engine Marketing i to są wszystkie pozycje, te pierwsze cztery płatne, za które po prostu trzeba wyłożyć pieniądze. I strony firmy pojawiają się tam tak długo, <laughs> jak po prostu za to płacą. Eee, no, taka ciekawostka. Te narzędzia płatne, które tam pokazywałem na jednym z pierwszych slajdów, też pomagają w tym marketingu, mówią co, gdzie, jak dodać, gdzie ustawić, gdzie komu zapłacić, żeby było lepiej. Natomiast ten marketing działa raczej na krótszą metę. Tyle podstaw z mojej strony. Mam zagadkę na koniec. Prawie koniec. Jak w najprostszy sposób sprawdzić, bez żadnych wymyślnych narzędzi, czy strona została zaindeksowana przez Google?
W Google.
Dokładnie. Użyć operatora site. Wtedy dostaniemy dokładnie informacje w wyszukiwarce tylko związane z naszą stroną i będziemy widzieć tylko podstrony, które zostały zaindeksowane. Proszę. I jak zostały zaindeksowane. Razem z opisami i, i ze wszystkimi metatagami. Jeżeli dodamy jakąś stronę do naszego bloga firmowego, to Google tego od razu nie zaindeksuje. Wpisując sobie site dwukropek google kropka p l, znaczy deployed kropka p l, nie zobaczymy tej strony. Ona tam się może pojawić po tygodniu, po dwóch tygodniach, chyba że, o ile dobrze kojarzę, w konsoli Google jest możliwość wymuszenia indeksowania. Tak. Tak, i, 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 wtedy się, i wtedy się dopiero pojawi. Czy znacie inne operatory? Zgadza się.
Minus to dwa słowa znaczenia.
Or i and też są. Tak. Tak, tu jest parę przykładowych i jest dużo, dużo więcej, czterdzieści widziałem, czy z pięćdziesiąt. A warto je mieć na uwadze, ponieważ są za darmo. Spiszemy. Zgadza się. Zgadza się. E, są za darmo, możemy korzystać, szkoda by było nie, prawda? Jakie znacie inne narzędzia? Teraz jest.
Halo?
Mhm.
E, tak, e, jeżeli chodzi na przykład o wyszukiwanie obrazów, to Google bardzo często mnie zawodzi, ale radzi sobie Yandex. Jeżeli chodzi o szukanie rzeczy takich typowo tekstowych, to czasami jak Google sobie nie radzi, no to radzi sobie DuckDuckGo. Także właśnie nie ograniczać się tylko do Google'a, bo Google absolutnie nie jest idealny. Mam wrażenie, że nawet sobie radzi coraz gorzej ostatnimi czasy.
A zauważyłeś może, że googlując czasem, e, googlując, szukając rzeczy e, w internecie, Google wrzuca wyżej swoje własne produkty, jak na przykład filmiki na YouTubie, które mogą nawiązywać do wyszukiwania, a DuckDuckGo.
E, To jest, to jest cały temat. Teraz było to prawo europejskie, które tego zabrania, także no, zamieszanie z tym dodatkowo właśnie w Google.
Tak, tak. Mhm. Zgadza się. Inne wyszuki... Nie wiem, jak z innymi wyszukiwarkami, DuckDuckGo patrzyłem i wiem, że nie próbował mi na siłę wrzucać filmików na YouTubie. Tylko faktycznie szukał stron internetowych. Inne narzędzia? Tam wiem, że Paweł coś gdzieś mówił, wspominał gdzieś, czy nie? Yoast. Yoast, tak? Możesz coś powiedzieć więcej na ten temat?
Yoast to jest takie narzędzie, może trochę bardziej, jeśli chodzi o to, nie jest po tej stronie S E O na zasadzie używajcie tagów, używajcie aria labeli i tak dalej, tylko po tej stronie magicznej, może trochę rytualnej S E O, jak ja to określam, na zasadzie tu powinno być tyle liter na tej stronie, tutaj powinien być taki obrazek, tutaj jeszcze pięć linków powinno być, a na pewno mniej niż osiem, która sprawdza wszystkie strony pod tym kątem.
Dobra, już wiem.
To jest na pewno ma integrację z WordPressem.
Zgadza się i chyba nawet korzystałem z tego. I to jest bardzo rygorystyczne narzędzie, ponieważ analizując jakiekolwiek e, artykuły na blogu, będzie nam tam dawał zielone, czerwone, różo-, nie różowe, przepraszam, e, pomarańczowe światełko. Nawet analizując jakiś procent użycia jakichś konkretnych łączników w artykule do całości tekstu, że powinny być jakieś konkretne wymagania spełnione. Czy to ma znaczenie? Właśnie. <laughs> To zależy. Um, nie wiem, nie, nie zauważyłem, żeby to miało jakiś większy wpływ, ale tak, ma integrację z WordPressem.
Fajnych narzędzi do WordPressa to jest jeszcze jest RankMath. I nawet działa moim zdaniem RankMath.
Co takiego? Tak.
Znaczy moim zdaniem nawet działa lepiej od Yoasta.
Okej.
W sensie, bo w Yoastie masz na przykład ograniczenie do jednego słowa kluczowego, a w RankMathie masz pięć.
Zgadza się.
Darmowe.
O.
A no wiadomo, jak zapłacisz, to masz wszystko, nie? Takie pytanie, trochę niezwiązane z y, tym konkretnym pytaniem, ale odnośnie poprzedniego, co pokazywałeś na przykład, że site tam deployed kropka p l, no nie?
Mhm.
Czasem jest tak, że jak masz wyniki wyszukiwania, to na przykład pod spodem masz zakładki pokroju, nie wiem, strona główna, wydarzenia i tak dalej, takie w sensie nie jako osobne wyniki, tylko jakby w ramach tego wyniku kolejne, że tak powiem, podstrony na przykład.
Mhm.
Jak coś takiego osiągnąć w ogóle? Czy to jest, bo...
Żeby się wyświetlały podstrony?
Tak. Nie.
Chyba nie kojarzę.
Jestem pewna tak na dziewięćdziesiąt procent, że to jest kwestia e, odpowiedniego tagowania rzeczy i tagowania informacji w, przez, z tymi rzeczami Google'a.
A! Nie widziałem wcześniej.
Dobra, ja znam jeszcze coś takiego, co się nazywa Structured Data i to jest taki JSON zaszyty w źródle strony z odpowiednimi tagami, dzięki którym jesteś w stanie przekazać trochę więcej informacji niż samymi metatagami w w kodzie H T M L, tak?
Sorry. O widzisz, to może to jest to, o czym mówię.
I tak, i tam jesteś w stanie przekazać jakiś ranking, wpisz sobie tam structured data w wyszukiwarkach. Jesteś w stanie przekazać jakieś rankingi, możesz jakieś pytania wyświetlić i wiele, wiele innych rzeczy. I, i pamiętam, że ktoś kiedyś powiedział, że to jest za darmo i że wszystko, co sprawia, że twój wynik wyszukiwania jest ciekawszy, w sensie różni się od pozostałych, jest jakby tylko na twoją korzyść, że warto z tego korzystać.
Aha, zepsułem coś.
Będzie chyba widać, że to jak odpalisz przeglądarkę, nie? Że będziesz miał kontrolę nad przeglądarką.
No nie.
To jest narzędzie do testowania. Generalnie to jest kawałek JSON-a, który wklejasz sobie w, w N P M-ie, coś takiego jest, tak. Oczywiście, że tak. O, właśnie, dokładnie. I tutaj, I tutaj możecie zawrzeć wiele różnych informacji, typu jeżeli macie jakieś narzędzia, dzięki któremu jesteście w stanie na przykład, nie wiem, ocenę produktów yy, wypisywać, bo użytkownicy oceniają wasze produkty, no to można to tutaj wyświetlić i to są te gwiazdki, które czasami w wynikach wyszukiwania pod produktami się wyświetlają. No to świeże stąd właśnie.
Czy ja dobrze rozumiem, że to jest per page? Eee, właśnie, że można to generować dynamicznie? Okej, fajne.
Nawet właśnie w WordPressach wtyczki pokroju Yoast czy RankMath to dają ci od razu możliwość na utworzenie per page structured data.
Notatki z S E O Poland jakieś. E, mamy chyba dostęp do nagrań, nawet jakby was interesowały. Advanced y, Google Operators i parę blogów. Dziękuję.